To jest podcast Spotkania z Przyrodą, odcinek 66 EKSTRA. Dzisiejszy odcinek to krótkie zaproszenie do kin. W zasadzie chcę Was namówić, chcę Was wysłać do kin, żebyście zobaczyli film Serce Dębu. Film przyrodniczy, który widziałem kilka dni temu, który zrobił na mnie duże wrażenie, który mnie dotknął. W związku z tym postanowiłem opowiedzieć Wam krótko o tym filmie, zarekomendować go, polecić i tak jak powiedziałem, wysłać Was do kina. Zatem zaczynamy. Ja nazywam się Michał Stanecki, a to jest podcast Spotkania z Przyrodą, poświęcony przyrodzie, fotografii i naszej wewnętrznej naturze. Jeśli jesteś obserwatorem, fotografem albo pasjonują Cię wszelkie inne formy przyrodniczych aktywności, to ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam. Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj inaczej, dzisiaj tak trochę wyjątkowo, krótka forma, krótki odcinek. Chcę się z Wami podzielić swoją refleksją, swoimi spostrzeżeniami po obejrzeniu filmu Serce Dębu. Było to tak. Kilka tygodni temu dostałem zaproszenie z bestfilm od dystrybutora, od Izy Wierzbińskiej. Bardzo dziękuję. Dostałem zaproszenie na przedpremierowy pokaz francuskiego przyrodniczego filmu Serce Dębu. Nie udało mi się zobaczyć filmu w Warszawie. Nadarzyła się okazja w Łodzi i faktycznie tydzień temu miałem okazję w kameralnej sali jednego z łódzkich kin zobaczyć tenże przedpremierowy pokaz filmu. Ale najpierw dostałem zaproszenie i pomyślałem sobie, film przyrodniczy. Jeśli pamiętacie, kilka odcinków temu, gdy rozmawiałem z Grzegorzem Bobrowiczem, przyznałem się do tego, że przestałem oglądać filmy przyrodnicze. Teraz wyjątkiem był film, który stworzył Vincent Munier, poświęcony panterze w Tybecie. I faktycznie na ten film poszedłem do kina i nie żałowałem, ale też miałem bezgraniczne zaufanie do Vincenta jako fotografa, filmowca, twórcy, przyrodnika. Zaufałem mu i się nie zawiodłem. I to było niesamowite przeżycie. Natomiast moje podejście w ostatnich latach do filmów przyrodniczych było takie, że unikałem. No jakoś taki miałem dyskomfort związany z tym, że w wielu filmach, które widziałem, zwłaszcza tych dużych, głośnych, filmy te były realizowane w sposób, który mnie nie satysfakcjonuje, nie daje mi jakiegoś takiego komfortu i spokoju. Oswojone zwierzęta, czy wręcz wychowywane specjalnie do tego, żeby gdzieś przy człowieku później współpracować. Przyznam, że kiedyś też przeczytałem taką książkę o pewnym serialu przyrodniczym, w której twórcy odarli tenże serial, to oczywiście w mojej opinii, odarli ten serial z magii, opisując, jak to w atelier filmowym powstawały poszczególne zdjęcia w takich realiach zupełnie studyjnych, jak to wszystko było od początku do końca zaplanowane i przygotowane, wyreżyserowane. Widziałem też filmy, w których zabawa oswojonych zwierząt była pokazywana w formie polowania i tak dalej, czyli dużo przekłamań, dużo manipulacji. Stąd to moje takie, a nie inne nastawienie i ten odwrót od filmów przyrodniczych. Oczywiście wiem i cenię niektóre produkcje BBC, No to jest historia filmów przyrodniczych, ale nie o tym teraz chciałbym mówić i nie chcę się o tym rozwodzić. Dostałem zaproszenie, przyjąłem je i postanowiłem iść. Faktycznie poszliśmy razem z żoną na ten film i powiem tak, od pierwszych scen dałem się porwać. Dałem się wciągnąć, kupiłem formę, kupiłem rodzaj narracji, wszystko to, co zaproponowali twórcy tego filmu. Ale po kolei. Film Serce Dębu, jego twórcami, reżyserami byli Laurent Charbonnier i Michel Seydoux. Laurent Charbonnier otarł się wcześniej o filmy przyrodnicze, był twórcą Mikrokosmosu, później jeszcze realizował kilka innych filmów. Niesamowite zdjęcia do filmu Serce Dębu robił m.in. Laurent Charbonnier, ale przede wszystkim Mathieu Giambini. Przepraszam Was, jeżeli źle wymawiam te nazwiska, wiecie, język francuski, ciężki temat. I cóż, twórcy zabierają nas w taką fajną opowieść o ogromnym 200-letnim dębie, który rośnie w bardzo malowniczej scenerii na brzegu jeziora, które zresztą sezonowo też trochę wysycha, potem się znowu pojawia. Opowieść przeprowadza nas właśnie przez 4 pory roku. Jest to opowieść o dębie, ale nie tylko o dębie jako drzewie, dużym, majestatycznym, ponadczasowym mocarzu, natomiast o dębie jako siedlisku, jako ekosystemie, jako o całym mikroświecie, o takim po prostu pięknym, gigantycznym filarze, który podtrzymuje niezliczone ilości życia. I tak to mniej więcej wygląda. Film jest dla dużych i małych i ja się czułem jak ten mały. W zasadzie tylko przez dosłownie pierwsze minuty miałem gdzieś tam w głowie, odpaliła mi się ta analiza, a jak te sceny były kręcone, jak to zostało zrealizowane. Ale bardzo szybko postanowiłem wyłączyć ten tryb analizowania, dać się ponieść tej opowieści, dać się w nią wciągnąć, dać się do niej zaprosić. I oczywiście, no, możecie powiedzieć, że to trochę naiwne, ale ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że w tym filmie jest ogromna ilość postprodukcji, że to wszystko jest reżyserowane, że ta opowieść jest odpowiednio utkana. Pewnie, że tak, że jest to manipulowanie emocjami widza, pewnie, że tak, ale ja to kupiłem, ja to po prostu łyknąłem, dałem się ponieść, wyłączyłem głowę, włączyłem emocje i przez 80 minut w klimacie kinowym, na dużym ekranie, po prostu przechodziłem razem z bohaterami tego filmu przez tę niesamowitą historię, niesamowitą opowieść. Film przedstawia nam cały rok z życia zwierząt, które żyją na albo w bezpośrednim sąsiedztwie tytułowego dębu. Mamy tam m.in. wiewiórki, mamy sójki, płomykówkę, mamy myszy zaroślowe, dziki, w tle są jelenie. Doskonałe tło zresztą niezależnie tworzy jezioro, na którym pojawiają się czy to właśnie jelenie, czy to jakieś ptaki wodne, czaple. Także tych gatunków przewija się tam sporo.
Ale my w tej opowieści koncentrujemy się głównie na wiewiórkach, sójkach, myszach, dzikach, ale obserwujemy też owady, słoniki żołędziowce. Film opowiada nam ich historię, historię ich życia. Pokazuje, jak splecione są ich losy z drzewem, które daje im to życie, które jest ich domem i pokazuje nam wszelkie zależności, jakie w tym ekosystemie występują, wszelkie powiązania międzygatunkowe. Powiedziałem, że film jest dla dużych i dla małych i faktycznie twórcy filmu i realizatorzy zdecydowali się na przykład pokazać polowania międzygatunkowe, ale żadne z nich nie kończy się dramatem. Znowu można powiedzieć naiwne. Wydaje mi się, że to podejście wynika z pewnego zamiaru, mianowicie ten film, i to się zaczyna gdzieś pojawiać w komentarzach ludzi, którzy go oglądali. Zaczyna się też pojawiać w recenzjach, do których udało mi się dotrzeć, że ten film jest jak balsam dla duszy, dla naszej takiej duszy styranej tym, co jako cywilizacja wyrządzamy przyrodzie, że film jest detoksem dla nas również, że film jest taką chwilą wytchnienia i wyłączenia głowy i naprawdę na mnie to również tak zadziałało. Oczywiście powtarzam, z premedytacją chciałem się poddać temu i chciałem się dać wciągnąć w tę opowieść. Film jest udźwiękowiony w sposób niesamowity. Został nakręcony cały w technologii 4K. Został niesamowicie udźwiękowiony. Muzyka pojawia się tylko w kilku momentach w tym filmie i doskonale te momenty akcentuje. Natomiast my cały czas jesteśmy otoczeni, otuleni naturalnymi dźwiękami przyrody. Twórcy filmu konsultowali to wszystko bardzo, bardzo mocno z naukowcami. Tam nie ma jednego przypadkowego dźwięku. Tam nie ma takiej możliwości, żeby kukułka odezwała się w miesiącu, w którym tej kukułki nie powinno tam być. I takich przykładów jest mnóstwo. Powtórzę, zwłaszcza w realiach kinowych da się to słyszeć. Da się słyszeć te niesamowite efekty dźwiękowe i to jest bomba, bo to robi robotę. Film jak u Hitchcocka niemalże zaczyna się oberwaniem chmury potężną burzą. I to już podnosi napięcie bardzo, bardzo wysoko, ale potem naprawdę dajemy się wciągnąć w opowieść o poszczególnych gatunkach, o poszczególnych zwierzętach, o poszczególnych rodzinach, z którymi się niemalże zżywamy, którym kibicujemy, o które się troszczymy, o które się trochę martwimy. Więc naprawdę przez te 80 minut byłem takim szczęśliwym dzieckiem, dałem się połechtać i mogłem się nacieszyć tymi fantastycznymi obrazami, tymi fantastycznymi dźwiękami. Tam, gdzie pojawia się muzyka, jest to kilka wybranych utworów muzycznych konkretnych, natomiast muzykę do filmu skomponował Eric Serra, którego możecie kojarzyć m.in. z takich filmów jak GoldenEye, czy Leon Zawodowiec, czy Piąty Element. Wybitny francuski kompozytor. Muzyka podkreśla czy to napięcie, no po prostu emocje, które z tego filmu biją i robi też bardzo dobrze dla duszy. Myślę, że z uwagi na te fantastyczne obrazy i dźwięk, ten film naprawdę warto zobaczyć w kinach. Ja do opisu tego krótkiego odcinka zalinkuję stronę filmu, jest tam odnośnik do kin, możecie zobaczyć, które kina ten film będą wyświetlać. Premiera jest dzisiaj, 7 października. Bardzo, bardzo Was zachęcam, żeby wybrać się naprawdę rodzinnie do kina. Jeżeli macie dzieci, macie wokół siebie młodych ludzi, zabierzcie ich do kina, pokażcie im ten film. Tutaj twórcy postawili sobie jedno bardzo ważne zadanie: otworzyć ludziom oczy, zrobić to w taki sposób, żeby właśnie zagrać na emocjach i żeby było to takie fajne, mocne, pozytywne przeżycie. I wydaje mi się, że taki jest efekt i tak to działa. Bo po tym filmie, moim zdaniem, nie da się pójść do lasu. To już nie będzie taki spacer, jak był do tej pory. Ten las już, czy ten spacer nigdy nie będzie taki sam, jak był wcześniej, bo zaczniemy inaczej patrzeć, inaczej słuchać, inaczej myśleć o tym, na co patrzymy, co przeżywamy, co czujemy, bo tak nam robi ten film. Więc pozwólcie sobie na odrobinę takiej zabawy, na odrobinę może właśnie naiwności. Dajcie się wciągnąć w tę opowieść, idźcie do kina, zobaczcie to na dużym ekranie, posłuchajcie tego w dobrym kinowym nagłośnieniu. Myślę, że nie pożałujecie. Przymknijcie oko faktycznie na to, że może tej postprodukcji jest tam za dużo. To, co jest dla mnie ważne, przeczytałem też gdzieś w komentarzu twórców filmu. Postanowili, że produkcja tego filmu będzie miała charakter etyczny i odpowiedzialny środowiskowo. Zamontowano czatownię w wielu miejscach, użyto wielu kamer. Pozwoliło to naprawdę na fajny montaż, są dynamiczne sceny, loty ptaków, pościgi, deszcz, ulewa, woda, błyskawice, zmieniające się pory roku, kolory, barwy, dźwięki. Oczywiście sam dąb jest tutaj też pewną symboliką, bo ten dąb na przykładzie jednego kiełkującego żołędzia pokazuje nam ten cykl życia, prawda, że z dużego, starego przychodzi to młode, następne pokolenie, następna generacja, że to życie się zapętla. Więc mamy tutaj również taki wymiar symboliczny. Myślę, że film też jest po prostu ukłonem w stronę natury. No a dodatkowo te losy, czasami interakcje, intrygi wręcz między bohaterami tego filmu, które rozgrywają się gdzieś na przestrzeni tych zmieniających się pór roku, budują naprawdę niesamowitą, bardzo fajną historię. A tego zwykle w filmach przyrodniczych nie mamy, a tutaj mamy opowieść. Opowieść, którą też przeżywamy. Są momenty śmieszne, są momenty podnoszące napięcie, takie momenty lekkiej trwogi.
które ściskają nas za gardło, a obrazy są przepiękne. Tutaj naprawdę wykorzystana została technologia, która pozwala nam dzisiaj pokazać odpowiednie światło, pokazać dynamikę zmian w przyrodzie. To wszystko doskonale wykorzystali doświadczeni twórcy tego filmu. Wydaje mi się, że twórcy też zrobili ten film w taki, a nie inny sposób, bo oni sami darzą przyrodę szczególnymi uczuciami. To jest bardzo emocjonalna opowieść, która zrodziła się w zasadzie z rozmów między nimi. Każdy opowiadał swoje doświadczenia, gdzieś to się zaczęło splatać, a na bazie tego wykiełkował pomysł na taki właśnie film. Na pewno zamiarem twórców, zresztą to też gdzieś mówili, że było pokazać tę przyrodę w taki sposób, jakiego jeszcze nikt nie wykorzystał i w formie, w której wcześniej nie widzieliśmy. Więc ten bogaty świat fantastycznego drzewa po prostu pozwolił im opowiedzieć taką historię. I myślę, że to się wszystko twórcom doskonale udało. Film był pokazywany, zakwalifikowany i pokazywany na kilku festiwalach filmowych, jest doceniany. To zmysłowe podejście też naprawdę fajnie procentuje, bo mamy tutaj taką wyjątkową estetykę, czyli doskonałe połączenie takiej technologii czy techniki, w jakiej kręci się dzisiaj film, w jakiej robi się filmy, realizuje filmy, ale są też dosłownie ujęcia zaczerpnięte z filmów akcji. Lot jastrzębia, manewrowanie między drzewami, naprawdę fajnie to jest zrobione. Czy przenoszenie gdzieś widza z jednego na drugiego bohatera, gdzie ewidentnie te historie się splatają, oczywiście poprzez tak, a nie inaczej prowadzoną narrację, ale w filmie nie ma komentarzy, słyszymy tylko dźwięki naturalne i w kilku momentach pojawia się fenomenalna muzyka Erika Serry. Moi drodzy, no to tak z grubsza to chyba tyle. Jak powiedziałem, krótko, ale to jest taki materiał, który ma was zachęcić do tego i będzie miło, jeśli odezwiecie się, jeśli obejrzycie film i się odezwiecie i podzielicie się swoimi spostrzeżeniami. Jeśli dobrze mnie zrozumieliście, to mam nadzieję, że nie będziecie dla mnie surowi i nie nagadacie mi od naiwniaka. Jak wiecie z mojego podcastu, ja bardzo emocjonalnie podchodzę do opowieści o przyrodzie, a w zasadzie ostatnie lata to jest czas, w którym mamy wiele też smutnych doświadczeń tak naprawdę z przyrodą. Samo to, co powiedziałem wcześniej, że my cywilizacyjnie robimy dużo strasznych rzeczy i chyba czasami potrzebujemy takiej kropli lekarstwa. No właśnie podeszło mi to określenie balsamu dla duszy. Ja czegoś takiego potrzebowałem, na co dzień też sam w terenie widzę złe rzeczy i ten film zrobił mi bardzo dobrze. Serce dębu w kinach od 7 października, reżyseria Laurent Charbonnier i Michel Seydoux z muzyką Erika Serry. Fantastyczny obraz przyrody. I w odróżnieniu akurat od filmu Muniera, chociaż w ogóle tych filmów nie można porównywać, bo to są dwie zupełnie różne bajki, ale chcę tylko nawiązać w jednej kwestii. Tam mamy przyrodę Tybetu, tutaj mamy przyrodę francuską, która jest taka jak u nas. Tutaj w zasadzie jedynym gatunkiem, który jeszcze na szczęście u nas się nie pojawia, czy pojawia się gdzieś sporadycznie, jest nutria. Natomiast wszystkie inne gatunki, wiewiórki, sójki, słoniki, żołędziowce, puszczyki, płomykówki, Myszy, dziki, jelenie, to wszystko jest kropka w kropkę jak u nas, więc my tak naprawdę możemy przez chwilę zapomnieć, że to się dzieje we Francji, możemy sobie myśleć, że to się dzieje w Polsce, że to nasza przyroda, bo to jest ta sama przyroda, więc to jest ten bonus i to też dodatkowo jest moim zdaniem atutem tego filmu, że to jest, że my patrzymy na rzeczy, które znamy i na rzeczy, które są nam bliskie. No już zwłaszcza my przyrodnicy, ludzie z zamiłowania przyrodnicy, którzy chodzimy w teren, którzy podglądamy, obserwujemy, fotografujemy, czasami filmujemy. To są rzeczy, na które my czasami mamy przyjemność niewątpliwie patrzeć, ale jest to pokazane w sposób wyjątkowo estetyczny, wyjątkowo fajny, miękki, ciepły. Detoks dla głowy, balsam dla duszy, chwila wytchnienia, 80 minut fajnej zabawy, w którą dajcie się wciągnąć. Idźcie do kina na Serce Dębu. Ja Wam już dzisiaj dziękuję. Raz jeszcze dziękuję Izie Wierzbińskiej z bestfilm za zaproszenie, materiały. Dostałem fantastyczny plakat. Te plakaty, zresztą ja będę tutaj linkować do strony, zobaczycie, co się dzieje. Tam powstała taka alternatywna wersja plakatu dla filmu, w którą zaangażował się też Adam Zbyryt. Zobaczycie, jak to wygląda. W notatkach do odcinka zalinkuję. Dziękuję Izie, dziękuję bestfilm. Tradycyjnie też na koniec dziękuję wszystkim moim patronom. Szczególnie dziękuję i pozdrawiam Miłkę, która dołączyła do tego zacnego grona. Dziękuję też wszystkim innym, którzy wspierają mnie dobrym słowem. Pozdrawiam serdecznie. Usłyszymy się wkrótce. Na dzisiaj tyle. Cześć!